Hej, z okazji ukończenia stu serii Let's Play chciałbym serdecznie Was zaprosić do wzięcia udziału w ankiecie na Waszą ulubioną serię Zagrajmy w spośród całej setki. Można wskazać pięć pierwszych miejsc, czyli serię, która Wam się najbardziej podobała i jeszcze cztery kolejne. No i jest jeszcze druga część ankiety, która polega na wyborze pięciu najbardziej wyczekiwanych przez Was gier, z których chcielibyście, bym nagrał Let's Play, też w kolejności od najbardziej wyczekiwanej do nieco mniej, pierwsze pięć miejsc. No i oczywiście pozostawię Wam również pole do przekazania mi Waszych uwag, sugestii co do rozwoju kanału. Cokolwiek chcecie, możecie w tamtym miejscu napisać. Jeśli chodzi o pierwszą część ankiety, no to postaram się podliczyć głosy. Za pierwsze miejsce będzie pięć punktów, za piąte jeden punkt. No i za jakiś czas, sumując głosy, nagrać film, w którym pokrótce omówię wyniki głosowania i przedstawię dziesięć waszych ulubionych serii spośród tych, które dotąd nagrałem na swoim kanale. A jeśli chodzi o wasze oczekiwania co do kolejnych serii, no to one pomogą mi podjąć decyzję, co ogrywać i co nagrywać w dalszej kolejności na kanał. Także na pewno te wasze sugestie nie pozostaną bez wpływu na to, co na moim kanale będzie się działo. Link znajdziecie oczywiście w opisie niniejszego filmu. I to już wszystko, serdecznie Was zapraszam do wzięcia udziału w ankiecie. No i dziękuję Wam za każdy komentarz, każdy kciuk w górę, czy nawet w dół, każde wyświetlenie. Dzięki temu, że te reakcje były, że miałem z Wami kontakt, wciąż po ponad dziesięciu latach na YouTube nagrywam. I mam nadzieję, że po kolejnej setce serii, może za osiem, może za dziesięć, a może za pięć lat powtórzymy taką ankietę. Trzymajcie się. Hej!